Do drugiej. Wędzenie idzie. Tak to wygląda z temperaturą. Tutaj się to tam pomału bździ. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje, jakie temperatury. Z komina widać leci jak leci, wiatr wieje mocny. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Tak to wygląda. Zobaczymy, jakie temperatury. trzydzieści, ło, zimno. Słonina cieplejsza. O, u góry. Kiełbaska jeszcze biała. Dobra, lecimy dalej. Kolejne minuty mijają. Zobaczymy, co się dzieje. Słabo, trzeba podnieść temperaturkę. O, tutaj widzę, kiełbaska coś zaczyna mieć już kolor u góry. O, telefon paruje. Ale trzeba zwiększyć temperaturkę, bo już cztery godziny wędzenia, a tutaj coś słabo widać. Niską temperaturę utrzymują. Temperatura dymu nie przekracza pięćdziesiąt stopni. Mięso ma trzy dychy mniej więcej. Sprawdzałem przed chwilą jeszcze. Dobra, gonimy dalej.